Cześć! W tym filmie opowiem o funkcjonalności Forward w aktywności Send Single Email. Pamiętaj, że stale rozwijamy aktywności, a zatem ich widok i funkcjonalności mogą się różnić pomiędzy wersjami. Ten film nagrywam w wersji dwa pięć dwa dwadzieścia, więc jeśli nie masz niektórych opcji u siebie, to pobierz nowszą wersję aplikacji. E, W tym filmie będę odnosić się do wykorzystania aktywności Send Single Email, e, o której już opowiadaliśmy w innym filmie, e, Send Single Email, a także odrobinkę porozmawiamy o aktywności Get Single Email, a zatem jeśli jeszcze nie oglądałeś poprzednich filmów z tej serii, to zachęcam Cię, abyś najpierw się z nimi zapoznał, ponieważ nie będziemy tutaj powtarzać wszystkich e, informacji o podstawowym użyciu aktywności Get Single Email czy Send Single Email. Na początek e, musimy uzupełnić aktywność o podstawowe dane, takie jak e, szyfrowanie, adres serwera, port, login i hasło. Te wszystkie dane mam już wcześniej zapisane w sekwencji ustawienia. Dzięki temu, gdy zmienię hasło do maila, będę chciała wykorzystać ten scenariusz do innej skrzynki i tak dalej, to w szybki sposób będę mogła edytować wartości wszystkich zmiennych. Zauważyłeś pewnie też, że korzystam tutaj z funkcji decrypt, dlatego że hasło, które mam zapisane w ustawieniach, jest zaszyfrowane. Aby zaszyfrować hasło, należy wykorzystać funkcję encrypt string. Tutaj wpisujemy hasło, wybieramy przycisk encrypt i otrzymujemy zaszyfrowane hasło. I aby takiego zaszyfrowanego hasła użyć, należy je w aktywności rozszyfrować, wykorzystując funkcję decrypt. Dodatkowo pamiętaj, że jeśli korzystasz z poczty Gmail czy Microsoft, to musisz skonfigurować OAutha, a także uzupełnić odpowiednie parametry. O tym, co zrobić, opowiadam w poprzednich filmach, ale również masz szczegółową instrukcję w naszej dokumentacji dla aktywności Send Single Email. Przewiń na dół i tutaj będą linki do konfiguracji OAutha.
Teraz przechodzimy do clou dzisiejszego filmu, czyli do forwardowania wiadomości, czyli przekazywania maila dalej. Wybieramy Action Forward, mamy jedną aktywność do wysyłania i forwardowania maili i uzupełniamy pozostałe parametry. Najważniejszym parametrem jest oczywiście ścieżka do przekazywanego maila. Jeśli chcemy wykorzystać aktywność forward, to mail, który chcemy przekazać, musi być uprzednio zapisany na dysku. Dlatego właśnie wykorzystamy jeszcze dzisiaj aktywność Get Single Email. Pobierzemy tutaj sobie maila, a następnie takiego pobranego maila przekażemy dalej. W produkcyjnym wykorzystaniu raczej byśmy nie wysyłali jakiegoś konkretnego zapisanego nie wiadomo kiedy maila, tylko na przykład pobieralibyśmy maila, sprawdzalibyśmy, czy spełnia albo nie spełnia jakiegoś warunku, a następnie dla określonych przypadków przekazywalibyśmy go dalej, na przykład dla odbiorcy technicznego, który powinien sprawdzić, co to jest za mail, zweryfikować go i tak dalej. Aby pobrać maila, musimy zaznaczyć checkbox Save Message. Tutaj mamy ścieżkę do folderu z zapisanymi mailami. Tę ścieżkę również skonfigurowałam w sekcji ustawienia, a także w Propertiesach, tutaj w prawym rogu, w Outpucie uzupełniłam jeszcze jeden parametr, czyli Saved Message Path. Dzięki temu będę miała do zmiennej od razu pobraną ścieżkę do właśnie tego pobranego maila, tak? Czyli tutaj jest parametr inputowy, ja podaję, jaka to będzie ścieżka do folderu i teraz w tym folderze będą zapisywały mi się wszystkie wiadomości. Ale jeśli chcę mieć ścieżkę bezpośrednio do wiadomości, no to będzie to parametr outputowy, tak? Ta wiadomość będzie w tym folderze, ale ja nie chcę sama budować ścieżki, tylko bezpośrednio mieć ją pobraną do zmiennej. Ta aktywność nam to umożliwia, więc wykorzystamy tę funkcjonalność i może sobie wyświetlimy tę ścieżkę w message boxie, żebyśmy widzieli, gdzie jest ta wiadomość. To było string, wiadomość zapisana. A następnie tę wiadomość przeforwardujemy dalej. Czyli email path to będzie po prostu string wiadomość zapisana. Możemy tutaj również uzupełnić takie parametry jak from, czyli wskazać, od kogo jest przesłana wiadomość, no ale to, co jest najważniejsze, to oczywiście wskazanie odbiorcy. Ja wyślę ją do siebie na moją dodatkową skrzynkę. To, co możemy jeszcze uzupełnić, to treść maila. Na przykład niech to będzie: hej, Przekazuję wiadomość, która nie spełniła warunków. Tak, nie znam nadawcy, nie ma załącznika, cokolwiek sobie wymyślicie w waszym procesie. E, no dobrze, to zobaczmy, jak to działa w praktyce. E, wybieram przycisk Run. Ok, tutaj nam się wyświetliła ta wiadomość. E, widzimy, że to wysłałam ją ja z mojego innego maila, dlatego tutaj przekażemy na jeszcze inny adres. Ok. I tutaj widzimy w logach, że jest wysyłana wiadomość. Ok, wiadomość została wysłana i już za chwilę powinna pojawić się w mojej skrzynce i za chwilę wyświetlę ją Wam na ekranie. Ok. I udało się. Forward, wiadomość testowa, to jest mail, temat oryginalnego maila. Tutaj również mamy oryginalną wiadomość, od kogo, do kogo, kiedy została wysłana, treść wiadomości. No i tutaj jest wiadomość, którą my tutaj wpisaliśmy w body, tak? Czyli hej, przekazuję wiadomość, która nie spełniła warunków i to również widzimy tutaj. Widzę od kogo, do kogo. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o forwardowanie wiadomości. Jest to bardzo prosta, ale przydatna funkcjonalność. Natomiast jeszcze ten, kto oglądał filmik o Get Single Email albo jest po prostu uważnym obserwatorem, mógł zauważyć, że na aktywności Get Single Email również mam taki parametr jak Forward Source Message. Czym one się różnią? Jak zaznaczymy go tutaj, widzimy, że mogę również wybrać, do kogo chcę przeforwardować wiadomość, ale nie mam opcji uzupełnienia treści. Czyli taka jest różnica, to jest tak zwany szybki forward. Po prostu pobieram i od razu przekazuję wiadomość, przy czym od razu to też produkcyjnie trzeba by się zastanowić, bo gdybyśmy od razu pobierali i, i forwardowali wiadomość, no to forwardowalibyśmy każdą wiadomość, czego raczej w praktyce nie chcielibyśmy robić. Więc i tak tutaj byłoby jakieś sprawdzanie warunku i dopiero później byłby albo taki forward, jaki zastosowaliśmy tutaj, o jakim dzisiaj sobie opowiadaliśmy, albo ten szybki forward z aktywności Get Single Email. Ale szybki, ponieważ jest tutaj mniej parametrów do <laughs> uzupełnienia. Zauważ też, że nie musimy podawać ścieżki do wiadomości, bo jest to po prostu przekazywanie konkretnie tego maila, którego w tej chwili odczytaliśmy w aktywności Get Single Email. Natomiast nie możemy tego forwardu wzbogacić o jakąś indywidualną wiadomość. Także To, którego forwardu użyjesz, zależy tylko od Ciebie, od Twoich potrzeb. Mamy dwie możliwości i wybierz tę, która Tobie pasuje najbardziej. E, To tyle, jeśli chodzi o e, dzisiejszy filmik. Zachęcam Cię do zapoznania się z naszymi pozostałymi szkoleniami. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym filmie.